Koszmar. To był tylko koszmar. To właśnie sobie cały czas powtarzałem. Ale teraz wiem, to nie był koszmar. Jani Yogi nie był zabójcą. Masz na myśli w incydencie, gdzie zmarł twój ojciec? Sądząc po odległości, z której został on zastrzelony, to też nie mogło być samobójstwo. Wszystko było jasne jak słońce. Mordercą, kryminalistą w incydencie DL-6, to byłem ja. Wysoki sądzie, przyznaję się do swojej winy. Jestem winny pod DL-6, któremu właśnie dziś wygasa limit przedawnienia. Prawdziwym winowajcą jestem ja. No nie, a więc von Karma jednak miał rację, że Edgeworth sam ogłosi swoją winę z incydentu DL-6. Cisza, cisza! To jest całkowicie nieprzewidywalne. Niesamowite. Oskarżony, uznany za niewinnego, przyznaje się do innego przestępstwa. Przestępstwa, z którego limit przedawnienia kończy się właśnie dzisiaj. Nie jestem teraz do końca pewien, jak mam się z tym pogodzić. Ba! To oczywiste. Będziemy prowadzić tutaj rozprawę. Właśnie tu, właśnie teraz. Potraktujemy tego człowieka za zbrodnię sprzed 15 lat. Ale tak, no teraz, a może jakieś przygotowanie. Myślę, że chciałbym wziąć 5-minutową przerwę. Podczas tego czasu rozważę nad, no co możemy teraz zrobić. Sąd przerywa sprawę. Jakim cudem to się stało? Wygraliśmy, a jednak nie wygraliśmy. Przykro mi, Wright. Po prostu zmarnowałem teraz cały twój wysiłek. Panie Edgeworth, ja po prostu w to nie wierzę, kolego. Mam na myśli, że pan zabił swojego tatę? Ja nie chciałem sam w to uwierzyć, detektywie, ale to jest prawda. Zasługuję na to, żeby zostać ukaranym. Morderstwo to jest morderstwo, nieważne z jakimi okolicznościami. To jest szalone! Po prostu szalone! Ha? Nick, co ty teraz robisz? Ha? O! Po prostu czytałem jeszcze raz, przeczytywałem jeszcze raz zapisy sądowe. Przygotowuję swoją sprawę. Twoją sprawę? Jaką? Ha? Czy to nie oczywiste? Zamierzam udowodnić, że Miles Edgeworth jest niewinny. A! O czym ty mówisz, kolego? On właśnie się do tego przyznał!
On się przyznał, że on to zrobił. W sądzie! Przykro mi, Edgeworth, ale ja nie wierzę w ten twój cały koszmar. Co? To jest po prostu sen. To nie jest prawda. Prawda jest właśnie tu, w tych zapisach sądowych. W każdym sprawie ściśnij swoje kciuki. Prawdziwa walka dopiero się zaczyna. Udowodnię, że jesteś niewinny. Zaufaj mi. Wright. A my też. A co tam? Von Karma nawet jeżeli przegrał jedną sprawę, to chce za wszelką cenę jakoś ukarać tego Edgewortha całego. Mówię oczywiście o Gregorym, nie o Milesie. A więc chciałbym wznowić naszą rozprawę. Sędzio? Miles Edgeworth właśnie się przyznał do własnej winy. On się przyznał do przestępstwa. Może zacznijmy od wysłuchania jego zeznań. A potem, choć to i tak bezużyteczne, niech obrona wykona swoje przesłuchanie. Limit przedawnienia incydentu DL-6 kończy się dzisiaj. Chociaż to dla mnie jest niecodzienność, to jednak postąpię tutaj zgodnie z regułami. Rozumiem. Czy obrona ma jakieś sprzeciwy? Nie, wysoki sądzie. Von Karma, wiedziałeś, że to się stanie od samego początku, czy tak? Bardzo dobrze. Czy Miles Edgeworth może zająć stanowisko? No dobra, jest Edgeworth. Czy świadek może przedstawić swoje imię, nazwisko i zawód? Miles Edgeworth, jestem prokuratorem. Panie Edgeworth, 15 lat temu umyłkowo zabiłeś swojego ojca, Gregory'ego Edgewortha. Czy to się zgadza? To się zgadza. A więc zeznawaj o tym dla sądu. Kiedy Edgeworth mówił mi o tym całym śnie wczoraj, coś zauważyłem. Jeden detal nie do końca pasował. I to będzie klucz, ale czy tylko uda mi się go zmusić do działania? Proszę, proszę. Dobra, incydent DL-6. Tamtego dnia udałem się do sądu, aby obejrzeć jedną z rozpraw mojego ojca. Kiedy tylko chcieliśmy wyjść, nadeszło trzęsienie ziemi, które uwięziło nas w windzie. Mój ojciec i pan Yogi utracili spokój i zaczęli się sprzeczać. Właśnie wtedy coś ciężkiego upadło tuż obok moich stóp. Podniosłem to coś i rzuciłem to w pana Yogiego. Chciałem, żeby przestali walczyć. Chwilę później rozległ się pojedynczy strzał i potem nastąpił krzyk. To był okropny krzyk. Pamiętam go po dziś dzień. To wszystko. Okej. Właściwie to o tym już wiedzieliśmy, Edgeworth nam to opowiadał. I aż do teraz myślałeś, że to wspomnienie to był tylko sen? Byliśmy uwięzieni w tej windzie przez ponad 5 godzin.
Wyczerpał się w tej windzie tlen i straciłem wszelką pamięć z tamtych wydarzeń. Ba! To samo powiedział pan Yogi. Bardzo dobrze. Panie Wright, pańskie przesłuchanie proszę. Tak, wysoki sądzie. No i jedziemy. Incydent DL-6. Chociaż to nie, jest jedno z, tak naprawdę chyba z tego co widzę tutaj, to jest ostatnie zeznania, jakie usłyszymy w tym epizodzie. Jednakże nie trzeba tutaj tyle się męczyć jak przy papudze. Okej. Moment później był pojedynczy strzał, a potem krzyk. Detal, który nie pasował o tym, co mówił przed chwilą Phoenix, to jest liczba wystrzelonych strzałów. Mamy tutaj plik o incydencie DL-6. Tak. Został tylko znaleziony jeden pocisk utknięty w sercu Gregory'ego, który został... No, po prostu został znaleziony pojedynczy pocisk w sercu Gregory'ego Edgewortha. A więc... Ale narzędzie zbrodni było wystrzelone ponad dwa razy, a więc jeden pocisk zaginął. Edgeworth usłyszał tylko pojedynczy strzał, a więc albo wcześniej, albo później musiał się rozlec jeszcze jeden strzał. Nie wiemy jeszcze dokładnie kiedy, ale grunt, że mamy tutaj pewną sprzeczność. Tak więc prezentujemy plik ODL6. Czy jesteś pewien, że słyszałeś tylko jeden odgłos wystrzału? Tak, jestem tego całkiem pewien. Usłyszałem strzał i potem krzyk. A potem wszystko rozmyło mi się przed oczami. Byłem nieprzytomny aż do przybycia ratowników. Rozumiem. Ale to nie ma sensu. Popatrz na ten plik jeszcze raz. To dokładnie przeczy zeznaniom tego świadka. Ty po prostu lubisz wyciągać ten plik wciąż i wciąż, czy tak? Nie akceptuję tego dowodu. Chyba że powiesz nam, na jakiej to znajduje się stronie. Która strona przeczy zeznaniom Milesa Edgewortha? Dane o ofierze. Popatrz na dane o ofierze w tym pliku. Jest tutaj całkiem napisane. Narzędzie zbrodni wystrzeliło dwa razy. A Miles słyszał tylko jeden strzał. A więc gdzie podział się ten drugi? Miles Edgeworth słyszał tylko jeden odgłos wystrzału. Jednakże narzędzie zbrodni zostało wystrzelone dwa razy. Pierwszym strzałem był nieszczęśliwy wystrzał wykonany przez Milesa Edgewortha, kiedy rzucił pistolet. A więc kto odpalił ten brakujący wystrzał? Ha. Czy być może był tam inny strzelec, który wystrzelił ten drugi strzał? Wysoki sądzie, jestem pewien, że jesteś świadom. Ten incydent wydarzył się 15 lat temu. Ten dowód jest datowany... Pistolet wystrzelił dwa razy. Jednakże nie wiemy, kiedy został wystrzelony ten drugi pocisk.
Mógłby być on równie dobrze wystrzelony dzień przed incydentem. Nie ma żadnego dowodu, że drugi strzał miał coś do czynienia z tym incydentem. Co? Ha, rozumiem, rozumiem. Ma pan rację, panie Wright. Narzędzie zbrodni wystrzelono dwa razy, jak przed chwilą usłyszeliśmy. Jednym z tych strzałów był ten wystrzelony przez oskarżonego, chłopca, który był wtedy jeszcze chłopcem. Czy masz jakikolwiek dowód, że inny strzał miał coś do czynienia z tym incydentem? Mamy. Wysoki sądzie, myślę, że będę w stanie pokazać panu dowód. Co? Niemożliwe! No już, już, panie von Karma. Niech pan zachowa swoje zaskoczenie do czasu, kiedy zobaczy pan ten dowód. Bardzo dobrze, panie Wright. Proszę pokazać nam swój dowód. Czy masz jakiś dowód potwierdzający, że drugi strzał ma związek z tym incydentem? Oto jest. Zdjęcie z incydentu DL-6 pokazujące ciało Gregory'ego Edgewortha. Ale mamy tutaj coś jeszcze. Dziurę po pocisku. Tak. Jeżeli Miles Edgeworth rzucił pistolet, który trafił w serce Gregory'ego Edgewortha, to jeden pocisk utknąłby tam. Ale. W windzie został znaleziony drugi ślad po pistolecie. Konkretnie ta oto dziura w drzwiach windy. A więc ktoś jeszcze wystrzelił pocisk. Jeden został trafiony właśnie tu, drugi został trafiony tu. Prezentujemy zdjęcie z incydentu DL-6. Proszę popatrzeć na tą fotografię. To jest fotografia miejsca zbrodni sprzed 15 lat. Mogę zobaczyć że ofiara, która tutaj leży, to Gregory Edgeworth. To udowadnia, że narzędzie zbrodni zostało wystrzelone dwa razy. I to w czasie incydentu. Ta fotografia to potwierdza. A więc niech upewnię się, że wszystko rozumiem. To zdjęcie udowadnia, że zostały wystrzelone dwa pociski? Gdzie? Wysoki sądzie, proszę, proszę po prostu się zastanowić. Pokaż sędziemu, gdzie doszło do morderstwa. No, pokaż sędziemu sprzeczność na tym zdjęciu, a nie gdzie doszło do morderstwa. Pokazujemy oczywiście dziurę. To, co powinno być oczywiste. Sprzeczność jest właśnie tutaj. Rozumiem, widzę. Dziura po pocisku w tych drzwiach. Wysoki sądzie! Gregory Edgeworth został zabity przez strzał z pistoletu. Jednakże jest także dziura po pocisku w drzwiach windy. Także wiemy, że narzędzie zbrodni zostało wystrzelone dwa razy. A więc ktoś inny niż Edgeworth wystrzelił ten drugi strzał.
No tak, skoro on mówi, że był wtedy już po pierwszym wystrzale nieprzytomny. Cisza, cisza! Panie Wright, do czego pan zmierza? To proste, wysoki sądzie. O godzinie incydentu zostały wystrzelone dwa pociski. Jeden powędrował prosto w serce Gregory'ego Edgewortha. Inny uderzył w drzwi tej windy. Pamiętajmy, że oskarżony stracił przytomność po tym, jak doszło do pierwszego strzału. Tak naprawdę musimy się też zgodzić, że drugi strzał został wystrzelony przez kogoś innego. Panie Wright, ale kim mogłaby być ta druga osoba? Morderca oczywiście. Wiedziałem, że powinienem wkroczyć, zanim twoje dzikie fantazje sprawią, że postradasz całkiem swoje zmysły. Panie Wright, proszę popatrzeć na plik incydentu DL-6. Proszę popatrzeć uważnie. Niech pan wypróbuje dane o sprawie. Dane o sprawy. To jest strona pierwsza. Niech pan popatrzy, co jest tam napisane. Ani jedna wskazówka nie została znaleziona na miejscu zbrodni. Ha! Jeżeli pistolet został w rzeczy samej wystrzelony dwa razy, wtedy inny pocisk musiałby zostać odkryty na miejscu przestępstwa. On ma rację. Ten drugi pocisk nie został nigdy znaleziony. Dlaczego? Ponieważ drugi pocisk nie istnieje. Ten pocisk, który odebrał życie Gregory'ego Edgewortha, był tym właśnie, który został wystrzelony przez jego własnego syna. To jest prawda o tej sprawie. Cała prawda. Nie, to jest niemożliwe, żeby ktoś inny mógł wykonać tamtą dziurę w drzwiach. Cisza! Będzie cisza! Pan Wright udowodnił nam jedną rzecz całkiem jasno. To, że narzędzie zbrodni zostało wystrzelone dwa razy o godzinie incydentu. Jednakże, jak pan von Karma przed chwilą nam powiedział, drugi pocisk nie został znaleziony. Na pewno jest to niemożliwe, aby policja po prostu przeoczyła ten drugi pocisk. A więc wszystko, co mamy, to pojedynczy pocisk, który został wtedy wystrzelony. Obawiam się, że muszę odrzucić to przypuszczenie obrony. Za to jedno chwalę sędziego za mądrość w tej jednej sprawie. Ga! Jak to się stało? Nie wierzę, że drugi pocisk nie istnieje. Czy się pomyliłem? Czy się pomyliłem co do całego tego incydentu? Co ty robisz, Nick? Dlaczego teraz nie wnosisz żadnego sprzeciwu?
Przykro mi, Maja. Co? Po prostu wygląda na to, że się pomyliłem. Nick? Jeżeli drugi pocisk nie... Jeżeli nie było tam drugiego pocisku, wtedy wszystkie moje przypuszczenia są na nic. Nie. Ale powiedziałeś, że to zrobisz, Nick. Powiedziałeś, że uznasz Edgewortha za niewinnego. Przykro mi. Po prostu, kiedy widziałem tą fotografię, myślałem, że naprawdę rozległy się dwa strzały. Byłem tego całkiem pewien. Pomyślałem, że już wygrałem. Pomyślałem, że była inna osoba, ktoś inny, kto wystrzelił ten zabójczy strzał. Ale teraz... Chyba się pomyliłem, myśląc, że mogłoby być to aż tak proste. Ta sprawa pozostała nierozwiązana przez ponad 15 lat. Nick. No cóż, wygląda na to, że w końcu oczyściliśmy cały ten incydent. Tylko jeden pocisk został znaleziony na miejscu zbrodni. Ten pocisk został wystrzelony przez Milesa Edgewortha. Dokładnie! Chciałbym zadać jeszcze jedno pytanie panu Milesowi Edgeworthowi, zanim ogłoszę mój werdykt. Czy zwracał pan uwagę jak dotąd, co się działo na tej rozprawie? Tak, wysoki sądzie. Czy masz do tego jakieś sprzeciwy? Nie, nie, nie mam. A więc zabiłeś swojego ojca, chociaż to nie była twoja intencja. Tak, zrobiłem to. O nie. On się przyznaje.